Dzień dobry, nazywam się Donata Herman, jestem ekspertem do spraw prawa i rynku pracy, autorką bloga i podcastu Kadry w pigułce. Szkole, uczę menedżerów, jak w praktyce wykorzystywać przepisy kodeksu pracy. A dzisiaj w programie z moim gościem Martą Biegańską, ekspertem do spraw bezpieczeństwa i higieny pracy, rozmawiamy o błędach, jakie popełniają przedsiębiorcy, mali, średni przedsiębiorcy, narażając się tym samym na konsekwencje ze strony inspektorów Państwowej Inspekcji Pracy. Moim gościem w programie jest dzisiaj Marta Biegańska, ekspert do spraw bezpieczeństwa i higieny pracy, założycielka, właścicielka firmy B H P Marta Biegańska, która wspiera małe i średnie przedsiębiorstwa, także placówki oświatowe właśnie w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy, również konsultant, szkoleniowiec na studiach podyplomowych właśnie z dziedziny bezpieczeństwa i higieny pracy. Dzień dobry, cześć Marta.
Cześć, dzień dobry.
Powiedz proszę, jakie najczęściej popełniają błędy małe, średnie przedsiębiorstwa, jednocześnie, bo czasem może nieświadomie te błędy popełniają, narażając się właśnie na konsekwencje ze strony inspekcji pracy.
W moim odczuciu pierwszym takim podstawowym błędem, który powoduje taki efekt domina w popełnianiu kolejnych błędów, jest brak świadomości pracodawców, którzy nie mają obowiązku tworzenia służby B H P, brak świadomości, że mimo że tej służby nie muszą tworzyć, nadal mają obowiązek realizować jej zadania. I to jest pierwszy podstawowy błąd, który powoduje kolejne. Jak, nie wiem, być może Państwo nie wiecie, część z Państwa może wie, ale pracodawca, który nie ma obowiązku tworzenia służby B H P, powinien oddelegować te zadania albo pracownikowi wykonującemu zadania przy innej pracy, albo specjaliście z zewnątrz. Czasem jest taka sytuacja, że będzie mógł sam poprowadzić zadania służby B H P. I jeżeli to się zadzieje, to powiedzmy sobie, że części błędów będziemy mogli uniknąć. Jeżeli nie, to pojawi się problem tego, że dokumentacja będzie niekompletna, nieaktualizowana, bądź, bądź w ogóle jej nie będzie. Pracownicy często nie przechodzą szkoleń B H P, a jeżeli je przechodzą, to nieterminowo. Tutaj pojawia się też kwestia problemu badań profilaktycznych.
no, całej dokumentacji oceny ryzyka. Także tak jak wspomniałam, ta nieświadomość będzie powodowała to, że błędy będą no, jak domino po prostu się pojawiały.
Mhm. No właśnie, im więcej błędów czy takiego braku świadomości, tym większy stres zapewne przed kontrolą inspekcji pracy. Czy mogą takie firmy przygotować się jakkolwiek na właśnie taką kontrolę inspekcji pracy?
Zakładając, że, że jest w firmie osoba, która gdzieś zaopiekuje te tematy, to umówmy się, że nie będzie to takie bardzo stresujące, bo wystarczy wtedy y, sprawdzić już to, co mamy u siebie w firmie, te dokumenty. Natomiast jeżeli y, temat nie jest zaopiekowany, no to tutaj warto byłoby przeprowadzić sobie tak, taki wewnętrzny, wewnętrzny audyt i to na dwóch płaszczyznach. Ja bym tu proponowała, żeby skontrolować sobie stan dokumentacji, ale również warunków pracy. No i jeżeli chodzi o samą dokumentację, to można posiłkować się checklistami i tutaj polecam Państwu stronę Państwowej Inspekcji Pracy, gdzie różnego rodzaju materiały, również checklisty są dostępne, można je sobie pobrać i korzystać z nich. Natomiast no jeżeli to jest tak, że ten temat zupełnie gdzieś był pomijany, to warto jednak skontaktować się ze specjalistą z zewnątrz, który przeprowadzi właśnie taki już niepobieżny, ale dokładny audyt i, i znajdzie te takie słabe punkty, gdzie można by było po prostu pewne rzeczy poprawić, uporządkować.
Mhm.
I na pewno trzeba by było się pochylić nad kwestią szkoleń B H P, czy one po prostu są wykonywane, czy są terminowo przeprowadzane, badań lekarskich. I tutaj zarówno kwestia orzeczeń, ale również skierowań, które, które należy przechowywać w aktach osobowych. No i dokumentacja, taka jak ocena ryzyka zawodowego, wszelkiego rodzaju rejestry, prawda? I teraz w zależności od specyfiki branży tej dokumentacji może być dużo więcej, ale jeżeli chodzi o to, co wymieniłam, to jest takie must have, które każda firma powinna mieć u siebie.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o te kwestie warunków, warunków pracy, czy, czy są spełnione minimalne wymagania B H P, również na stronie Państwowej Inspekcji Pracy są takie checklisty, ale jeżeli będzie wsparcie osoby z zewnątrz, no to myślę, że, że taka checklista nie będzie potrzebna, tylko, tylko specjalista sprawdzi już, czy, czy są dostosowane stanowiska pracy do minimalnych wymagań B H P.
No tak, pracodawca przecież nie musi być specjalistą w każdej dziedzinie.
Dokładnie.
Warto korzystać ze wsparcia specjalistów i spać spokojnie. No ale dobrze, <laughs> powiedz Marta, są na pewno wypracowane takie dobre praktyki w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy.
Tak, dokładnie.
I jakie korzyści płyną z wdrożenia takich praktyk? Czy możesz podać przykład takich dobrych praktyk?
Znaczy, ja powiem tak, jeżeli chodzi o dobre praktyki, to ja uważam, że taką e, najlepszą i e, najważniejszą to jest dobra komunikacja i przekazywanie e, informacji w sposób jasny i czytelny dla pracownika. Tak? Jeżeli opracowujemy dokumentację związaną e, z bezpieczeństwem i higieną pracy, czy to będą instrukcje, czy właśnie ocena ryzyka, to po, e, powinniśmy jako pracodawcy mieć e, tą pewność, że pracownik skutecznie został zapoznany z, właśnie z tymi treściami. I to dla mnie jest taką najlepszą praktyką, bo jeżeli pracownik dostanie segregator dokumentów, które podpisze i nic z nich nie zrozumie, to w żaden sposób nie wpływa to na bezpieczeństwo tego pracownika, a nam o to chodzi. A jeżeli tutaj będzie ta informacja przekazana w sposób właściwy i zrozumiały dla pracownika, to jest duża szansa, że ten czynnik ludzki, który najczęściej jest przyczyną wypadków, będzie minimalizowany, więc ryzyko tych wypadków zmniejszy się, a co za tym idzie, takie niechciane koszty nie będą się pojawiały, bo tutaj powiedzmy sobie, że jeżeli chodzi o wypadki, no to nie tylko jest kosztem dla pracodawcy postępowanie powypadkowe, ale tutaj ta absencja pracownika, prawda, różnego rodzaju zastępstwa, które trzeba będzie zorganizować, tak, to też jest dodatkowy koszt. No i myślę sobie, że jeżeli pracodawca stworzy takie bezpieczne miejsce pracy, to też bardzo dobrze wizerunkowo wpływa, tak? Teraz jest rynek pracownika i no, myślę, że z, z większą chęcią będą aplikowali do takiej firmy pracownicy bezpiecznej firmy, dokładnie.
Bezpiecznej firmy. To właśnie, a propos um, takiej bezpiecznej firmy, czy są narzędzia, albo jakie narzędzia byś poleciła, y, albo jeszcze inaczej, z jakich narzędzi i zasobów pracodawcy mogą korzystać, albo wręcz powinni y, w zarządzaniu właśnie bezpieczeństwem i higieną pracy w miejscu pracy?
Znaczy, jeżeli w tej chwili jest bardzo dużo programów, aplikacji, które są dostępne w wersjach płatnych i nieodpłatnych, także w zależności od potrzeb danej firmy, tutaj myślę, że każdy pracodawca znajdzie coś dla siebie. Wiele z programów, które są dostępne na rynku, one też są kompatybilne z programami kadrowo-płacowymi. Także tutaj, jeżeli pracodawca korzysta już z, z takich programów, warto zwrócić się do dostawcy, bo na pewno taki moduł, który dotyczy kwestii B H P, będzie też dostępny. Natomiast jeżeli chodzi o takich małych pracodawców, którzy zatrudniają jednego, dwóch, trzech pracowników, to powiem tak, może to nie będzie bardzo odkrywcze, ale proszę Państwa, nawet taki kalendarz Google jest mhm. świetnym rozwiązaniem, bo przypomni nam o ważności szkoleń, o ważności przeglądów, o ważności badań lekarskich.
Powiedz jeszcze, A I, modny temat na czasie, sztuczna inteligencja, tak sobie wyobrażam, że w, można by się posiłkować też tą sztuczną inteligencją w kontekście bezpieczeństwa i higieny pracy. Masz pomysł, jak to zrobić?
Tak, to znaczy już w tej chwili no, ta sztuczna inteligencja wchodzi też do świata B H P i nawet przy organizacji szkoleń B H P są wykorzystywane różnego rodzaju rozwiązania, takie jak gogle V R, tak, które można stosować właśnie w czasie szkolenia, jeżeli chodzi o moduły dotyczące pierwszej pomocy czy ewakuacji. Także to jak najbardziej już się dzieje, tylko no nie ukrywam, że jest to też duży koszt i nie każdy pracodawca może sobie na to pozwolić.
Mhm. To na koniec już tylko powiedz proszę, czy widzisz jakieś trendy w obszarze bezpieczeństwa i higieny pracy? Czy będzie tak, że firmy będą faktycznie, nie wiem, zaczną zaraz korzystać z narzędzi i rozwiązań, które oferuje na przykład sztuczna inteligencja? Czy na razie póki co dobrze by było skoncentrować się tu i teraz na tym, w jaki sposób firma funkcjonuje i czy faktycznie tą um, taką kulturę bezpieczeństwa pracy w miejscu pracy wdraża?
Mhm. Ja myślę, że trzeba zacząć od fundamentów. Jeżeli y, mamy firmę, w której y, jakby nie ma tych podstaw, jeżeli chodzi o, o bezpieczeństwo i higienę pracy, y, no to y, na tym etapie myślę, że nie, ale w firmach, gdzie ta kultura bezpieczeństwa jest już rozwinięta, jak najbardziej. Ale tak jak mówię, raczej są to większe firmy, które mają większe możliwości finansowe, żeby móc korzystać z takich rozwiązań.
No, jak widać, warto budować kulturę bezpieczeństwa w miejscu pracy, chociażby ze względu na ten cenny, spokojny sen, żeby nie obawiać się kontroli inspekcji pracy. Moim gościem była dzisiaj Marta Biegańska, ekspert do spraw bezpieczeństwa i higieny pracy. Dziękuję Ci, Marta, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.